dwudziestego piątego listopada na YouTubie S C S Software pojawił się krótki filmik prezentujący nadjeżdżającą nową ciężarówkę do American Truck Simulator, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od S C S Software. Dzisiejsze informacje będą takie krótkie, ponieważ na YouTubie S C S Software pojawił się krótki osiemnastosekundowy film, który jest takim samym motywem jak to było przy Renault Orange T, czy też przy Manie T G X Euro sześć, gdzie wiadomo, mieliśmy tą scenę, że z garażu wyłaniają się te ciężarówki, zaświecają się światła, odpalany jest silnik, no i w tym przypadku akurat do nowej ciężarówki, która nadjeżdża do A T S-a, no jest tak podobnie, tak samo. Może po prostu puszczę ten filmik, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Film oczywiście, tak jak mówię, na YouTube S C S Software i oczywiście mamy tu A T S-owy garaż, w którym akurat odpalana jest pewna ciężarówka i może zatrzymam w tym miejscu. Dalej są jakieś napisy almost to go, czyli już prawie tam gotowe, wiadomo, linki do A T S-a, do S C S Software. Może na początku zatrzymam to i potem porównam do, do pewnej ciężarówki film zatytułowany Jaka tam świecąca gwiazdka jest na niebie w tym roku, czy tam jaka gwiazdka zabłyśnie na niebie w tym roku. I oczywiście z tej nazwy można wywnioskować takie nawiązanie do pewnej ciężarówki, w której samej nazwie danego modelu jest też ta gwiazdka i chodzi tu oczywiście o tego Internationala Lone Stara, który akurat, no tutaj przedstawiam akurat pewne zdjęcie tego przodu, żeby porównać tutaj co niektóre szczegóły do tej ciężarówki tutaj, a do tej tutaj. Na początku akurat możemy porównać przede wszystkim lusterka, które jak widać są takie dosyć charakterystyczne i tutaj możemy zobaczyć dokładnie podobny ich model i faktycznie one tak wyglądają. Jeśli chodzi o same światła, mamy te boczne tutaj pomarańczowe światła i w tym przypadku one też występują. Mamy też zwykłe oczywiście, które są, wiadomo, tak podobne. Polecam każdemu samemu tak porównać tą ciężarówkę, jeśli chodzi w ogóle o cały kształt, też się tak prezentuje i oczywiście o te rury wydechowe tak samo się idealnie prezentują. Oczywiście polecam każdemu z osobna to zobaczyć, bo lepiej to wygląda e, niż na moim filmiku na YouTubie, bo wiadomo, jakość się zgorsza. Natomiast jeśli chodzi o te informacje, to w sumie tyle. To informacja taka krótka, że Lone Star po prostu nadjeżdża i będzie w sumie powtórka, tak jak było z Volvo F N L, czy też tutaj z Peterbiltem trzysta osiemdziesiąt dziewięć, że po prostu te ciężarówki nie wyszły w głównych update'ach, tylko wyjdą w takich pobocznych update'ach, bliżej tutaj do sytuacji z Volvo F N L, które to wyszło po jakimś czasie po wydaniu D L C Oregon. No i cóż, almost ready to go, czyli prawie gotowa do odjechania, do wydania. I cóż, na więcej informacji musimy poczekać. Chyba tutaj właśnie w opisie jest jeszcze właśnie mowa o tym, żeby patrzeć na blog S C S Software i jak tam pojawią się już oficjalne informacje, to u mnie ta informacja na pewno też się pojawi na kanale. Jeśli chodzi o te wszystkie informacje, to tyle. A więc zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.